Dzień dobry, dzień dobry. Biuro Podróży Bieszczader wita pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jestem w tej chwili nad rzeką Osława, która na wielu kilometrach stanowi granicę między Bieszczadami a Beskidem Niskim. Dosłownie kilka minut temu usłyszeliśmy szum rzeki, wyglądaliśmy przez okno, a tu kry zaczęły płynąć. Ocieplenie zapowiadane dotarło również i do nas. Jeszcze dziś planowaliśmy organizować kuligi, także jutro, bo śnieg jest. Wczoraj wieczorem było około trzydziestu centymetrów na naszej trasie, ale niestety pada mrzawka, a przy takiej pogodzie już przyjemności jazdy nie ma. A że mamy nowy rok, nowe plany, mamy nadzieję, że planując odpoczynek uwzględnicie także w nim Bieszczady. A my będziemy się starali w międzyczasie umilać Wam ten czas, aby Wam szybko mijał, dopóki tu nie wrócicie. Biuro Podróży Bieszczader nakręciło dla Was ten film i jeszcze raz składamy najserdeczniejsze życzenia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.